Okej, siemaneczko, z tej strony Polski Lemon, a to jest, to jest pierwszy odcinek mojej serii Minecraft. Tak, to jest nowa seria. Obiecałem na Facebooku, że będzie niespodzianka. I tak oto w tej postaci będzie niespodzianka, tak. Wspominałem też podczas serii z, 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 ze Skyrim, że o, kwiatuszek, że będziemy mieli, że postaram się coś skleić na YouTube, być może, czy w postaci live streamów, serię Minecraft. Tak, no to jak, jak wiecie, początki zawsze są nudne i trudne, prawda? No ale no co poradzimy? Trzeba zacząć od nowa, nie? Okej, no to jedziemy. Myślę, że dzisiaj pokażę tak słowami wstępu. Parę rzeczy po prostu powiem i tak dalej. Na tym się skończy nasz odcinek. Wiem, że paru osobom się spodoba ten motyw serii, że będzie Minecraft, bo parę osób już pytało, czy będzie Minecraft na moim kanale, czy będę nagrywał Minecraft, bo na live streamach widzieliście, że grałem w Minecrafta. No ale no, nie mogłem się zdecydować. A tu o, wełna leży. Czyżby gdzieś pieski były? Kolejna wełna. Muszą gdzieś być wilczki. O, kolejna wełna. Oła. No i słuchajcie, tak zbieraniem wełny się okazało już całkiem przypadkiem, że mamy na łóżko już, także wyczes. Ja w Minecrafta dawno nie grałem, więc naprawdę nie będę jakoś super kosił tutaj, wykazywał się wiedzą i tak dalej. Bo ja w Minecrafta grałem bardzo dawno temu, tak żeby grać, ogarniać craftingi. A tak żeby grać, pobawić się, to grałem całkiem niedawno na live streamie jakimś. Też właśnie z Minecrafta. No ale cóż, jedziemy z tego. O, i dobrze, mamy prze... nie pszenicę, tylko bambus, tak? Widzicie, już mi się miesza. O, no myślę, że to wygląda całkiem fajnie. O, i są nasz, nasze wilczki. No nic, gdzieś nie wiem. Wstępnie może tutaj postawmy swoją... Nie wiem, nawet nie mogę nazwać tego dom, bo to nie będzie dom. Wstępnie to coś, w czym będę mieszkał. Tu gdzie mamy wungiel gdzieś. O, jest i wungiel. Zabierzmy się za kopanie jego. O, więc, o, expik. Fajnie. Może wbijemy jakiś level. Ale widzę, o, miałem mówić niedużo expa, a jednak.
Tak swoją drogą. Nie wiem, na dzisiejszy odcinek raczej nie mam planów, mam plany tak mniej więcej. Gdzieś, gdzieś ogarnąć może, gdzie będę mieszkał i tak dalej. A następnie coś ogarnąć, jakieś mieszkanie i tak dalej, nie? Jakieś bardziej rzeczy już lepsze. A i chciałem tak też powiedzieć słowami wstępu, że Minecraft nie będzie serią tak jak The Elder Scrolls pięć Skyrim, że na, będę wszystko robił na let's playu. Tylko no tutaj będę na przykład o, nie zanudzał właśnie, nie będę zbierał. A ja miałem nie węgiel, tylko dużo kamienia przynieść. Nie będę zbi-, na przykład zbierał materiałów na, na nagraniu, tylko na przykład y, postaram się każdy materiał ogarnąć sobie na, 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 na jakimś live streamie, prawda? Bo to będzie bardziej seria opierała się też, znaczy wiadomo, ważniejsze rzeczy będę robił na, na nagraniu, ale też część rzeczy będę starał się robić z, na live streamach, prawda? Typu jakieś zbieranie rzeczy, jakieś poprawki, coś w tym stylu, rozumiecie sami. Myślę, że tego kamienia... O, ała, ała. Tego kamienia mógłbym jeszcze trochę dokopać. Tak sobie do dwudziestu dokopmy. Albo do końca kilofa już. U mnie nic się nie marnuje. Ja to taki chomik typowy jestem, lubię zbierać rzeczy, chomikować je sobie i tak dalej. No okej. Końcóweczka tego kilofa. Ile go zostało? No, jeszcze trzynaście klocków. Pewnie zapytacie, jak takie coś zrobiłem, że widzę, ile mi zostało uderzeń w kilofie i tak dalej. Powiem wam szczerze, nie wiem, na jakimś livestreamie jeden z widzów napisał, żebym kliknął dane przyciski i patrzę, łup, i się takie coś stało. Z tego co pamiętam, chyba było Ctrl plus H. Ale nie jestem pewien, także jak coś jest nie tak, to, to mnie nie pejczujcie, że źle coś zrobiłem, tylko poprawcie mnie ładnie w komentarzu, że to nie było tak, że się pomyliłeś. Dobra. Tak, no wstępnie, jak wiadomo, narzędzia, podstawowe narzędzia trzeba zrobić, czyli jeszcze tutaj bach, bach, bach. Nawet nie wiem, na jakim poziomie trudności gram, zaraz sprawdzimy to. Co jest, tak mi się dwoi i troi. O, drewna nie ma. No dobra, mamy tutaj brzuska obok, to zaraz ją zetniemy. Tak na szybko ogarnę sobie pokojowy właśnie. Łatwy. No bo nie, wiecie, normalny.
Cześć świniaczku, jest was dobra. Jeszcze jest więcej świniaczków, czy tylko dwa? Chyba tylko dwa świniaczki, których nie będę mógł zabić. Za bardzo. Trzy krowy tam są. Tam jeszcze też jeszcze jakiś świntuszek, świniaczek. Dobra, ale to drzewo tu nam będzie tylko zawadzało, więc jest tym. A i tak na propos długość odcinków. Myślę, że piętnaście, max dwadzieścia minut z Minecrafta powinno być dobrze. Wiem, że z-, ze Skyrima trzymam taki limit, że jest trzydzieści minut tak praktycznie na każdym nagraniu. Ale to jest Skyrim, prawda? A tutaj jest co innego, jest Minecraft i tak dalej. Okej, więc zróbmy sobie... Jezu, widzicie, nad craftingu dobrze nie pamiętam. Łopatkę sobie zróbmy. Kurde, kurde. Kurczaki, kurczaki. Co by tu ogarnąć tak na szybko? Patrzę tutaj, czy jest większa ilość zwierząt, bo powoli będę się robił głodny. A tego bym pewnie nie chciał, prawda? Tego bym nie chciał. Nie chcę się robić głodny i chcę mieć jedzenie jakieś. A z jedzeniem ciężko. Ciężko, nie widzę. No trzy krówki są, tak szkoda je zabijać. Ale jedną tam przywalimy. O, co to było? A to krowy chodzą. Nie, dwie w sumie możemy zabić. Mu, mu. Dobra, dwie. Dwie krowy. A jeszcze jeden możemy zabić. Ważne jest to, żeby zostały dwie do rozmnażania. Ty wredny świniaku. Dobra. Mamy już mięsko. Nie powinno być źle. Dobra, ostrożnie zejdziemy, jest git. Nie straciłem serduszek. Tak na szybko możemy jeszcze, jak tu jestem, ogarniemy sobie na szybcioka. Trochę. O to! Zombiaczek do mnie pyli normalnie w dzień? Zombiaczek, co ty w dzień się zespawnowałeś mi? Wow, wow. Dostał odrzucenie, jak mu czasem raz. Tak. O nie, kli... What the fuck?
Nie, ziom. Tak nie może być. Chodźcie. Gdzie się podziały ogóraski? Ogórek, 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 chodź, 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 chodź. O, jeszcze deszcz, no. Wow, wow, wow. Jak mi pizło, no. Kurde. Nie. Szybko, szybko, szybko. Szybko, szybko, idź spać, idź spać, proszę, proszę, żeby był dzień, żeby mnie moby nie obudziły. Jest. Jest. Nice. Udało się. To było naprawdę, wam powiem, na takim farcie kosmicznym. To trzeba oświetlić, więc sobie to zgarniemy, te kwiatki. Naprawdę, ja nie sądziłem, że ten creeper tak mi czaśnie. Taką ogromną ilością punktów życia mi zabrało. Byłem w stanie tego nawet przewidzieć, że to tak mocno mi czaśnie. Spieprzaj. Spieprzaj, spieprzaj. Teraz i go wykończamy. Wiecie co? To jest jednak hardcore. Damy sobie łatwy, bo dawno nie grał Minecrafta i nie chcę sobie przesrać, wiecie o co chodzi. Dobra, tak mniej więcej oświetlimy to jakoś. Łóżeczko już takie, jakie mamy. Myślę, że następny nasz cel w odcinku to będzie gdzieś się wbicie na górę tej skały, gdzieś tam wybudowanie tego domku. Więc na następny odcinek postaram zebrać się trochę drewna. Znaczy postaram się zebrać trochę, no chyba tak jak właśnie powiedziałem. <laughs> Zaczynam się uśmieszać. Postaram się po prostu ogarnąć trochę drewienka, żeby było git. Bo tam, wiadomo, będzie trzeba jakoś dojść, czyli drabinkami. Więc postaram jakieś drewienko ogarnę, jak w największych ilościach, myślę. Z dwa staki drewna będą git, akurat tu wytnę też okolice.
I też zobaczymy, co będzie. Będzie u góry. Póki, tam na górze nawet fajnie mógłby domek wyglądać. I kto wie, nawet może się stąd nie będę wyprowadzał. Taka o latająca przestrzeń dla mojego domku byłaby całkiem spoko. Może wyglądać naprawdę fajnie. Dobra. Jeszcze na szybcioka ruszymy trochę wyciąć tych drewien. I myślę, że jakoś będę tak zakończał odcinek. Bo jest nawet w... póki co, no nie mam zbyt wiele do roboty, taka, żeby się szarpnąć na coś większego. Żeby pójść tam na górę, to mi się zejdzie z dwadzieścia minut. Także myślę, że, że tro-, albo w sumie, albo wiecie co. Ruszę tam na górę, zobaczymy, co tam jest. O, gdzie jest? Każde kroki, mimo zwierząt, nawet, nawet zaczynam się bać, bo wiecie, niech mi wyskoczy taki ogóreczek i co będzie. Nie rozsadzi, powybijał, tu hardcore się zaczął robić. Dobra. Mięsko mamy jakieś przepieczone. Jest teraz mięsko przepieczone. Dobra. No to co, no w górę. Dobra, kopanie z drabinki. Tego, czego nie lubię, bo wolno wschodzi. Kurde, no. Takie głębokie. O. No, no. Całkiem przyzwoicie wygląda. Wam powiem. Całkiem przyzwoite. Wszędzie lasy. Ale tu góra ładna będzie. No to może powiem wam tak, co mniej więcej postaram się zrobić do następnego odcinka. Tak przede wszystkim wytnę tutaj wszystkie drzewo, jakie jest na górze. I przeniosę moją skrzynkę, piec i mojego, mój crafting table z dołu tutaj.
I ogólnie przygotuję się w miarę. Pomyślę, co bym mógł ciekawego zrobić, żeby, wiecie, każdy odcinek miał jakiś tam wybrany cel i tak dalej. Przygotuję się jakoś w miarę i myślę, może być git, może być git. No, już mi zaczyna się podobać w miarę. Także jest super. Okej. No nic, weźmy sobie na drzewko. I no cóż, no. O, i mam jakiś tutaj, o, kwiatuszek. Także, no, no co, pożegnajmy się może, bo już dobiega szesnasta. Praktycznie już przekroczyło szesnastą minutę odcinku. No i tak bym się chciał jakoś trzymać więcej tego limitu. Także no, dziękuję wam bardzo, że dotrwaliście do końca. Tak jak mówię, następny odcinek będzie bardziej organizacyjny, będę tutaj ogarniał jakoś. Zbierał surowce i tak dalej, ogarnę coś i może jakąś chatę byśmy zbudowali, czy coś w tym stylu, także no. Dzięki wielkie jeszcze raz, że dotrwaliście do końca, no i zapraszam do kolejnego odcinka, także trzymajcie się, cześć.